Zapraszam Cię na krótki trening pilates, który wzmocni Twój brzuch. Kiedy będziesz gotowa, rozłóż matę i zaczynajmy. Usiądź wygodnie w siadzie skrzyżnym. Dłonie połóż na dolnych żebrach. Na wdechu żebra rozsuwają się na boki, na wydechu wracają do środka. Wdech i spokojny wydech. Wdech, żebra się od siebie odsuwają i wydech, wracają do środka. Ostatni raz wdech i wydech. Na wdechu przechyl głowę na prawą stronę i wydychając powietrze powolnym ruchem, kierując brodę do klatki piersiowej, przenieś głowę na lewą stronę. Weź głęboki wdech i takim samym ruchem wróć na prawą stronę. Weź wdech i jeszcze raz na wydechu przenieś głowę na lewą stronę. Wdech i wracamy. Weź wdech i na wydechu skręć górną część ciała do lewej strony. Wdech, wróć do centrum i na wydechu zrób skręt do prawej strony. Na wdechu wracamy do centrum. Przechodzimy do leżenia na plecach. Ręce układamy wzdłuż ciała, mięśnie środka napięte. Na wydechu unosimy łopatki i nogi nad matę. Bierzemy wdech i na wydechu unosimy prawą nogę. Wdech, wracamy, wydech, lewa noga do góry. Prawa noga w górę, powrót, lewa noga w górę, powrót. Powtórzymy to jeszcze kilka razy. Wydech, góra, wdech, dół. Prawa noga w górę, powrót, lewa noga w górę, powrót. Wydech, wydech. Jeszcze troszeczkę. Rób to ćwiczenie spokojnie, w rytm swojego oddechu. Nie chodzi tutaj o ilość powtórzeń, tylko o dokładność. Ostatni raz. Góra, dół, góra, dół. Opuszczamy nogi i łopatki na matę.
Nogi ugięte w kolanach unosimy do góry. Łączymy podeszwy stóp. Z naszych nóg ma powstać kształt diamentu. Bierzemy wdech i na wydechu opuszczamy złączone nogi w dół. Wdech góra, wydech dół. Staraj się nie wyginać kręgosłupa lędźwiowego w łuk. Trzymaj cały czas napięte mięśnie środka. Góra, dół. Wydech, wdech. Powinnaś już czuć swój brzuch i nogi. Wytrzymaj jeszcze chwilkę. 4, 3, 2. Ostatni raz. Opuszczamy nogi na matę. Ręce cały czas wzdłuż ciała. Unosimy zgięte w kolanach nogi, łopatki i ręce nad matę. Oddychaj naturalnie i pulsuj rękoma. Twój kręgosłup lędźwiowy powinien być przyklejony do maty. Pamiętaj, żeby utrzymywać cały czas napięte mięśnie środka. Spróbujemy wytrzymać tak jeszcze chwileczkę. 3, 2, 1. Opuszczamy ręce, łopatki i nogi na matę. Unosimy nogi tak samo jak w poprzednim ćwiczeniu. Odrywamy łopatki od maty i unosimy ręce. Bierzemy wdech i na wydechu przenosimy obie ręce za głowę i prostujemy nogi. Wdech, wracamy do pozycji wyjściowej. Wydech, ręce za głowę i proste nogi. Wdech, pozycja wyjściowa. Powinniśmy już czuć mięśnie brzucha. Wiem, że może być Ci już ciężko, ale postaramy się zrobić jeszcze kilka powtórzeń. Trzymaj cały czas napięte mięśnie środka. 3, 2 i ostatni raz. Odkładamy głowę, ręce i nogi na matę. Przechodzimy do klęku podpartego. Nasze dłonie ustawiamy pod barkami, kolana pod biodrami.
Bierzemy wdech i zaokrąglamy kręgosłup, głowę chowając między ramionami. Wydech, wypnij pośladki w górę. Wdech i wydech. Powtórzymy to jeszcze 3 razy. I ostatni raz. Zostajemy w klęku podpartym, kręgosłup neutralny, mięśnie środka napięte. Na wydechu unosimy kolana nad matę. Wdech, unosimy biodra wysoko. Wydech, kolana wracają nad matę. Wdech, unosimy biodra i delikatnie prostujemy nogi. Wracamy kolanami nad matę i unosimy biodra w górę. Jeszcze kilka razy. Wdech, góra, wydech, dół. Wdech i wydech. Wytrzymaj jeszcze chwilkę. Ostatni raz góra i dół i zatrzymujemy się i w tej pozycji postaramy się wytrzymać jeszcze momencik. Odkładamy kolana na matę. Na wydechu prostujemy nogi, stopy ustawiamy na szerokość bioder. Pamiętamy o tym, żeby mięśnie środka były cały czas napięte. Na wydechu uginamy prawą nogę i przyciągamy ją do lewego łokcia. Wdech, wracamy stopą na matę, wydech, druga strona. Powtórzymy to kilka razy. Wydech, wdech, druga noga. Wydech, wdech. 3, 2 i ostatni raz. Odkładamy kolana na matę. Przechodzimy na przedramiona. Łokcie ustawiamy pod barkami, mięśnie środka cały czas napięte, prostujemy nogi i trzymamy ciało w linii prostej.
Oprócz brzucha możesz też czuć już mocno ramiona, ale wytrzymaj jeszcze chwileczkę. 4, 3, 2, 1. Koniec. Opuszczamy biodra na matę, cały czas opieramy się na przedramionach i przytrzymujemy. Wdech i na wydechu prostujemy ręce w łokciach, jeszcze bardziej rozciągając brzuch. Dłonie przenosimy obok klatki piersiowej. Na wydechu napinamy mięśnie brzucha, odpychamy się od maty i przechodzimy do pozycji dziecka. Kolana szeroko rozstawione, pośladki odkładamy na pięty, ręce wyciągnięte przed siebie. Na wydechu skręcamy ciało do lewej strony i rozciągamy prawy bok. Dociśnij prawy pośladek do prawej pięty. Wracamy do środka. Na wydechu skręcamy ciało w prawą stronę. Rozciągniemy sobie trochę lewy bok. Dociskamy lewy pośladek do lewej pięty. Wracamy do środka. Na wydechu rolujemy ciało do siadu na piętach. Na wdechu unosimy ręce w górę. Na wydechu opuszczamy. Wdech i wydech. Ostatni raz. Góra i dół. Dziękuję Ci za ten trening. Mam nadzieję, że zajęcia Ci się podobały. Jeśli tak, kliknij łapkę w górę, zostaw komentarz i zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję i do zobaczenia na macie.